Hej wszystkim, z tej strony Charmin. Słuchajcie, jesteśmy w Cooking Simulatorze, tak jak wam obiecałam. Dzisiaj jest dodatek z ciasteczkami, także moi drodzy, troszkę już tu mam upieczone, więc weźmiemy nasze babeczki. To w ogóle już jedne leżą. No i powiem wam tak, próbowałam się troszkę uczyć, żeby mi szło lepiej, ale wciąż głąb ze mnie taki, że ja nie mogę. To mamy co? Nadzienie kokosowe, nadzienie jagodowe, w ogóle. Tak, słuchajcie, musimy, mamy tutaj naszą własną cukiernię, już troszeczkę pograłam, ale też nie za dużo. Musimy zobaczyć, jakie dzisiaj są. Jest dzisiaj maślane, suszona żurawina i kwaśne. A to nie wiem, świętko, święto środka jesieni, to nie wiem. To są, słuchajcie, hasztagi dnia, które trzeba wypełniać. Gra jest troszkę prostsza niż e, taki zwykły Cooking Simulator. Co tu jest? To będzie kwaśne, słodkie. A jakbym ja chciała kwaśne jakieś nadzienie, to co? Czy tu mi coś się kupi, czy się nie kupi? Ekstrakty nie, truskawkowe, jagodowe. O, tak średnio bym powiedziała. Dobra, to bądź co bądź, weźmiemy jakieś, nie wiem, zrobimy sobie <laughs> nadzienie. No niech będzie te kokosowe, czemu nie? Także hono, tu mamy sobie, słuchajcie, nadzienie. Nadziejemy sobie nasze wypieczki. Mam nadzieję, że nam starczy. I zaraz polukrzymy je, czy coś. Czy coś, pozdrawiam Michała. E, także zaraz zobaczymy, co by tam na nie położyć. Wiem, że dzisiaj chcieli żurawiny. Coś tam za mną jedzie. E, dobra, odłóżmy to. I teraz tak, tam mam posypki różne, a tutaj mam szpryce. I byśmy chcieli kwaśne, chrupkie, kremowe, słodkie, wszystko takie słodkie, ciągliwe, kremowe, słodkie owoc. A jak ja bym chciała... Poczekaj, weź się na razie odłóż i zobaczymy, czy jakiś własny krem by był jakiś taki właśnie, nie wiem, jakiś lukier. Też... No nie ma nic takiego, co by mi... Chociaż, czy dzisiaj było kremowe? Nie, maślane. Aż cholerka. Także maślane. Czy tutaj było coś maślane? Nie, wszystko jest... O, tu, o, karmel jest maślany, no to zróbmy... O, jakiś samochód mi tam przejechał. To zróbmy, słuchajcie, nasze ciasteczka z karmelkiem. Udało się. Udało się. I udało się. No i dobra. Mamy to, słuchajcie. Teraz pójdziemy sobie po żurawinę. Także chodź żeś tu. I tu mamy suszoną żurawinę. No babeczka z suszoną żurawiną tak średnio, ale dobra. Nikt się nie będzie czepiać, to zamysł autorski. Także proszę bardzo.
No i ładnie, chyba się już nam skończyła, tak, także idzie. Oj, przewróciłam babeczkę, dobra, nieważne. Nic jej nie będzie. Także proszę bardzo, to w ogóle mam jeszcze babeczki z poprzedniego dnia z żelkami, także ja tutaj, wiecie, taka innowacyjna jestem. Trzeba ciapnąć, ciapnąć, ciapnąć. Dobra. I to mi już nie starczyło. Tę jedną babeczkę trzeba tu położyć po... No, czy ty możesz ją położyć? Nie możesz. Dobrze, to jedna babeczka będzie taka bez niczego. Już trudno. I tak, dokładnie. Robię babeczki, bo na nich najszybciej się zarabia. Oho, dostałam jakiś past, Pastry Express, czyli zamówienie specjalne, do którego zaraz przejdziemy. Może akurat będzie takie, co uda mi się zrobić, bo ostatnio jak zrobiłam, to dostałam, słuchajcie, taką beznadziejną ocenę. Wstyd, wstyd. Dobrze, babeczki są. No i proszę bardzo, położone, także już dzisiaj coś sprzedamy, a my chodźmy do tego zamówienia specjalnego. Tylko jak to się robiło? A, tu się klikało. No i co tam? Dowiedzmy się. Cytrusowe, słodkie, składniki, syrop, złożoność dekoracji, profesjonalny, liczba warstw dwie. Boże, do ciebie. No dobra, możemy spróbować zrobić zamówienie specjalne. Mamy aktywne. I to dalej nam to samo powie, tak? Cytrusowe, słodkie. No ale dobra. W takim razie spróbujmy sobie wejść do naszego bakadeksu i znaleźć cytrusowe, słodkie coś. Zobacz, czy mi się tam te pączki robią, bo ja kompletnie o nich zapomniałam. A nie, nie robią się. Mhm. A to ci ciekawe. Myślałam, że robiłam pączki, ale wygląda to, że nie. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne, zaraz ogarnę. W ogóle to mam jakieś ciasto. I tu mam ciasto, i tu mam ciasto. I tu mam ciasto, to jest do mojego Red Velveta, a to jest nadzienie do Red Velveta chyba. Nie, też nie. A to, a to, a to, a to? Aha. Mhm. Zarąbiście. Nie mam zielonego pojęcia, do czego to, ale okej. Dobra, mieliśmy tam patrzeć sobie te cytrusowe, słodkie. Słodkie. Czy my tu coś takiego mamy? To nie. O, jaki ten jest ładny. Ciasto z syropem klonowym. Mm. Bomba kaloryczna. To też nie. Nie. A jakbym tu zrobiła?
A cytrusowe tu będzie? Nie, nie mamy takich cudów jak słowo cytrusowe. No dobra, a jak klikniemy w słodkie. Słodkie, słodkie, słodkie. Bez orzechów. Owoc słodkie. A bo to szarlotka, to nie, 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 nie. Hmm. Też niekoniecznie. Czekoladowe ciasto krówkowe też niekoniecznie. No i to sobie wykopałam grób tym zamówieniem specjalnym, nie powiem. Hmm. Może weźmiemy jakiekolwiek ciacho stąd i dodamy cytrusy po prostu do niego i tyle. Placek dyniowy raczej nie, sernik. Chociaż, a jakbyśmy zrobili tort Sachera? Mm, babka Red Velvet. Hmm. Dobra, a słuchajcie, a mamy tutaj, mamy te ciasto, także moglibyśmy... A czy ty masz jakąś formę, w której chciałbyś, żebym ja ci to upiekła? Bo ostatnio upiekłam w złej formie i się na mnie darli. E, gdzie to było? Tu. Porcje, smak cytrusowe, słodkie. Syrop, liczba warstw dwa, liczba kremów, lukru kremu. Nie, no dlatego, że, że ten. Że tę. Ja cię, że tę. Dobra, to w takim razie. A rąbło. Spróbujemy zrobić tak, mamy. Raz, dwa. Okej. Czy tu coś? Nie, tu są jakieś po prostu ciasto, ciasto. Ciasto. A jakbym ja was tak o dołożyła. I teraz włożymy to, żeby to się upiekło. No jak długo? trzy minuty czterdzieści sekund, sto sześćdziesiąt. Dobra. sto sześćdziesiąt. I teraz trzy minuty czterdzieści sekund. Okej. No i dobra, słuchajcie, ciasto się będzie piekło. Przynajmniej na tyle. Ja tu mam za dużo tego wszystkiego. U mnie jak zawsze nieład artystyczny musi być. Mamy te inne babeczki. Ono tu. Słuchajcie, jest czekolada. To, co jest tu na tej, tej, to wyrzucimy. I teraz pytanie, co by myśmy chcieli? Żelki raczej nie, ale może takie białe perełki, słuchajcie. Także chodźmy z białymi perełkami i spróbujmy je posypać, posyp-, posypać, dziękuję. Tu też posypać. Dobra, to starczy chyba na pięć. A tu zróbmy sobie taką posypkę. Czemu nie? Coś inszego, niech będzie na tych babeczkach. Okej, posypka, posypka, posypka.
Starczy mi na te wszystkie? Starczyło mi na te wszystkie, ale jajo. Dobra. Także mamy tu czekoladki z perełkami i z posypką. Włóżmy je wszystkie bardzo ładnie. Dobra. To się piecze. Ale okej, ja dzisiaj chciałam zrobić pączusie, bo mam tak, taką wenę mam, bym chciała, ale to, co mi z tego wyjdzie, to zobaczymy. Pączusie już chyba odblokowałam, bo oczywiście trzeba odblokowywać i tak dalej. Mam, mam pączki smażone. I teraz tak. Woda, sto pięćdziesiąt, mąka wzbogacona. Czy mamy mąkę wzbogaconą? Cukier granulowany, mąka pszenna. To co ty jesteś? Mąka nie... Tu zmienimy na mąkę wzbogaconą. Mąka tortowa wzbogacona. Ok. Dobra. Także zaraz Wam pokażę, jak to się bardzo przyjemnie gotuje. Sama chciałabym, żeby mi się tak przyjemnie gotowało. A woda to gdzie mi zniknęła? Miałam tutaj przecież wodę. A ja mam zawsze taki nieogar w tej mojej kuchni, gdzie nie wiem, gdzie co leży. No dobra, to nie ma wody, to ja se kupię w takim razie. Gdzie tu będzie woda? Woda, woda, sama woda. A to dwa tylko kosztuje, ły. O Boże, dobra, nieważne, to jeszcze raz. Poszło mi świetnie. Haniu, powolutku. Powolutku, nigdzie się nie śpiesz. sto pięćdziesiąt. A co tu jest za ciasto w tej misce? Co to ma być? Nadzienie ciasta do rewelwy. To jest to, co ja szukałam. Aha, no dobra. Czyli coś tam źle włożyłam. Dobra, nieważne. W takim razie my sto pięćdziesiąt. O, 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 trochę za dużo, trudno. No i mam tak, mamy mąkę wzbogaconą z czterysta gram. To lecimy, słuchajcie. Pilnujemy, żeby nam tu się nie przesypało. Przesypało się oczywiście. Cukier puder, mąka pszenna, cukier granulowany. A ty co jesteś? Mąka tortowa. Trzeba zmienić. Zmieńmy może kakao na cukier puder. Gdzie to będzie? O, cukier puder. Także chodź tu. Cukier puder mamy sto pięćdziesiąt. Cukier puder sto pięćdziesiąt. Dobra, sto siedemdziesiąt pięć, znowu za dużo. No i teraz to są drożdże, a my drożdże potrzebujemy trzydzieści, także hono drożdż. Mhm. I spróbujemy. O. Czy tu będzie? No, sto trzydzieści dwa akurat, także lecimy z tym koksem, słuchajcie. I mieszaj przy pomocy czego? Łopatka. Łopatka to będzie ta, dobra. To siup. I mieszamy. Ciasto się zrobiło. Pięknie wygląda, nie powiem. Także wyjmijmy je. Połóżmy tu i zróbmy kolejną warstwę, tym razem odpowiednią. Raz, dwa. To jest to. Raz, dwa.
Bardzo ładnie. Włożymy. Tym razem jest trzy czterdzieści sto siedemdziesiąt. Dobra. Mhm, czterdzieści. U mnie dzwony biją, mam nadzieję, że tego tak bardzo nie słychać. No i lecimy, słuchajcie, z tym ciastem, a my robimy dalej. To jest ciasto puszyste, chrupkie. Dodaj tej samej miski skórka z cytryny, piętnaście sól, jajko. Dobra. Skórka z cytryny. To będzie chyba ta. Dobra, piętnaście. Strasznie dużo. Soli ile? Soli pięć i cztery jajca potem będą. Sól, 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 sól chyba nie tu, chyba sól miałam tu. Bardzo dobrze. Czyli pięć. No i pięknie. Sól yy, i cztery jaja. Także po jaja pójdziemy sobie tędy. Otwórz się. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tylko się z tym nie wywalić. I co my z tym robimy? Znowu łopatka. Także chodźmy tu. I włożyłem. No i lecimy z tym koksem. Co tu mam? Nie mam nic, dobra. Jest gotowe. Do tej samej miski masło dwieście gram. To lecę po masło, słuchajcie. Czy to będzie? dwieście gram, ideolo. Czy mogę tak dodać? Nie mogę jej tak dodać. To muszę najpierw to wyjąć, wziąć masło i czym? Znowu łopatka. No to leci. Tu się dalej robi. Ciasto, mieszamy końcówki łopatka, smażę ciasto. Mhm, mhm, mhm. Dobra. W takim razie idziemy tu. Czy to będzie końcówka pączek? A to już ma końcówkę jako pączek. Okej. Okej, dobra. To słuchajcie, lecimy. O, jakie to ładne pączusie się robią, ale zarąbiste. Piękne są. Dobra, zrobimy, słuchajcie, parę. Wystawimy je na sprzedaż. Także połóżmy to. Mhm. Dobra. Jak to długo mam smażyć? Minutę dziesięć. Tu mam, słuchajcie, minutnik, minutka dziesięć. Ustawiamy, zanurzamy, zanurzamy. No i dobra, niech się, słuchajcie, nasze pączki robią.
Tu mam za dużo tego ciasta. Ja bym w ogóle się pozbyła jakiegoś tego ciasta, na pewno się pozbędę, bo mi przeszkadza. Nie wiem w ogóle od czego są te ciasta, słuchajcie, bo już robiłam tyle i tak mi potem zostaje. I na przykład te hasztagi dnia mi się nie zgadzają i potem muszę to wszystko powywalać, bo po prostu za dużo tego mam. Tu mam same, same babusie nam tutaj zostały, znaczy babeczki. Bardzo podobają mi się też <laughs> zielone szelki, takie przyklejone, ale dobra. Okej, słuchajcie, musimy poczekać na te pączusie. Ja wezmę już tacę, bo myślę, że tacą uda nam się zebrać chociaż trochę tych pączków. Okej. No i potem trzeba będzie to zamówienie specjalne, które to jak to tam było. Ja mam bardzo krótką pamięć. Bardzo. Chciałabym mieć dłuższą. Cytrusowe słodkie. To najwyżej zrobimy sobie krem i dodamy cytrusy jakieś, nie wiem, o pomarańcza, tak, na przykład. Możemy sobie już wziąć w sumie pomarańczkę, jaka ładna. Potem będziemy ją sobie kroić czy coś. Dobra. Dziękuję. To wyciągamy. One już są zrobione, powiedzmy. Czy ja je mogę tak, o, wszystkie? No i są pączusie. No i kolejne pączusie są. Przecież one mi tam wyglądają na niedorobione. Hmm. Domowe. Hmm. Nie wiem. Dobrze, to w takim razie nadzienie znowu kokosowe zrobimy. Ja uwielbiam w ogóle kokosa, także takie może być. Niech i będzie. No i co, każde poszczególne będę musiała nadziać, tak? No dobra. Niech i będzie. O, no tu. Mi się wydaje, że te, mi się wydaje, że te pączki są niedorobione. Ale może to tylko ja. Bo tak strasznie bladziutkie są. Okej. Bardzo w sumie relaksująca jest ta gra. Tak jak widzicie, klikam sobie, sprzedaję sobie pączusie, ciasteczka. Sama przyjemność, naprawdę. Dobra. Okej, jeszcze te trzy. Okej, i ten ostatni w takim razie. No i pięknie. Wiecie co, ja spróbuję. W ogóle jakiś syf tu mam. Ja... A czy ja to w ogóle... W... O Boże, ja tego w ogóle nie włączyłam. Ja to jestem inteligentnie. Dobra, nieważne. Pączusie, wywracacie. A czy, czy ja ich, ja, ja, ja ich tu teraz już tak nie włożę? O Jezu. No nie wierzę, co żem ja zrobiła.
Eee, dobra, minuta dziesięć. No i tak to jest, jak człowieku nie rozumiesz, co masz zrobić. Ajajaj. Dobra, ale chociaż tu to ciacho jest, słuchajcie, chociaż tu to ciacho jest. Miał być słodki i ma być jeden tylko krem. Czy to będzie słodki, słodkie? Krem waniliowy. Słodki owoc. Dobra, to zróbmy sobie, słuchajcie, kremik waniliowy. Położymy tu. Teraz tak, bym potrzebowała ciebie pokroić. Także ono tu. Tu też jest jedna pomarańczka. No i teraz tak, jakby to... Aha, bo ja tu jeszcze nie mam tych takich rączek, co mogą tak ładnie pokroić. No to najwyżej pokroimy tak na byle jako. Nieważne. Chodźmy tak. No i piknie. Się zaraz zrobię. No i trzeba teraz powolutku... Czy ja to mogę jakoś obrócić? Nie, nie ciasto, ja nie chciałam obracać ciastem. Idę. Okej. Czy ja te pączki spaliłam? Tak. O cię, Florek. No to pięknie, pani Haniu. To mi poszły te pączki dzisiejsze. Um, przykro mi, przepraszam, poczusie. Dobrze, tych trzeba się pozbyć, słuchajcie. Okej. Eee, chodźcie tu do mnie. Oj, jakie węgielki. Dobra, słuchajcie, zrobimy to jeszcze raz. Weźmiemy to. Jeszcze raz. I tutaj. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz się upewnię, że to będzie tylko... Zrobimy na razie tylko jedne. Minutę dziesięć równo. Ok, no i idziecie w dół, moje drogie. Dobra. O, jejku, stres, stres, stres i jeszcze raz stres w tej grze. Zawsze. Dobra. Mm-hmm. No, super, zarąbiście. Nie tak to miało wyglądać. Q albo E. A to ciasto się obraca, a nie ten cosiek, co ja bym go chciała. Okej. No i dlaczego? Jak ja chcę to obrócić? Aha, dobra. Siup. Okej. Dobra. A teraz pytanie, czy jak ja to położę, to czy ja to... Po... No nie położę tego, no wiedziałam, że tak będzie. Ściągaj to. Dobrze, kładziemy tak, bardzo ładnie. Damy znowu ten sam krem.
Aha, bardzo ładnie. I z każdej strony. Aha. Mam nadzieję, że to ten... Ała, rąbnęłam w coś. Idziemy wyłączyć ponczusie? Hmm. I znowu one tak wyglądają, jakby nie były zrobione. Czy ja to mogę sprzedać? Tak. To może one wtedy były zrobione.